Zero. Rozwadowskie motocykle. Co tu się stanęło? Nie ma silnika. Nie ma silnika. Silnik jest już w kawałeczkach. Tak wygląda to wszystko. Są jakieś szkody ogólnie? Grubsze? Co, Kacper?
Co jest?
Jakieś szkody grubsze?
Nie no nie ma, tylko że nie wiem, czy nie będziesz miał problemu z wami.
Dlaczego? Z korbą?
Nie, korba, wiesz co, to jest też nic. Będzie trzeba najprawdopodobniej kupić ściągacz, jak będziemy go składać, bo tu mi najprawdopodobniej nie wejdzie, no nie?
Ale co nie wejdzie?
Z tym możesz mieć problem.
O Jezu. Tu jest takie to kółko na tym.
O Jezu. <laughs> Tylko że właśnie, czy ono jest zdejmowalne? Wiesz, czy da się je w ogóle zdemontować?
Trzeba będzie dokupić jakiś ściągacz czy coś. Nie, no na pewno jest demontowalny. Na bank.
Że da się?
No.
Wszystko jest zapieczone strasznie, nie?
No widzę.
Korba made in Japan.
No oryginał jeszcze na pewno.
Tutaj taki dystans jakiś. Dwa łożyska ogólnie są w karterze. Tak jak w Komarze. W Komarze też jest tak. Że są zastosowane dwa łożyska, tak, dwie sztuki.
No tu dwie sztuki idą z tej strony. To jest od strony czego? Wariatora?
To jest tak, strona wariatora, tam to jest strona iskrownika.
Tam gdzie większe obciążenie dali dwa łożyska.
No dokładnie.
No bardzo inteligentnie zrobione. Pompka oleju, ale zabite wszystko brudem.
O, trzeba by to wszystko czyścić, nie? No ogólnie. Cały silnik jest strasznie zabity, tak jak widzisz.
Klin nie zgnie.
Trzeba by chłopakom dać to do mycia.
No i tak to będzie.
Nie, siedzi tak sztywno, że go wyjąć nie mogę. <laughs> Także nie chcę go nawet demontować, nie?
Dobra, no cóż, kurczę, można powiedzieć tutaj więcej o tym. Paseczek Dajko. Idę do Mateusza zobaczyć, jak robi wał. Tak się to składa. Dobra, ja wracam do pracy, bo jest tyle rzeczy do zrobienia na sklepie, że jest masakra. Dobra, siemandero. Dalszy serwis Can-Ama. Niestety w silniku nie udało się ustalić, co tak dzwoni. Zawory są dobrze ustawione, tam delikatna korekta poszła. Filterek się myje. Łysa pała. <laughs> Zawołaj mnie, jak będziesz rozbierał przekładnię CVT. Wracamy po chwili. Jak coś, to mam ten... Ale po co miałem wrócić? A, CVT, no tak.
Dobra, zacznij sobie jeszcze raz może.
Nie, no dobra, dawaj.
No, dopiero wyszło.
Co?
Dopiero wychodziło. Pasek spękany. Oryginał.
Jakby chciał wymienić, to możemy wymienić, bo mamy na miejscu.
Tak?
No.
No to fajnie. Czyli będzie pewnie chciał.
Możesz zadzwonić do...
Zaraz pójdę do...
Jakby chciał odkopać, żeby wymienić mu, nie?
Tylko ciekawe, czy na pewno taki sam idzie.
Faktycznie BRP. Nie, no ten sam. 570, 1000, 800, nie? To jest 800 chyba, nie?
No, 8 to jest 800.
To jest 800, no. No dobra, to tak to wygląda. Dalej będziemy serwisować. Nie, można ewentualnie serwis zrobić, posmarować to wszystko, ale to już jak tam będzie chciał ten ziomek, nie? Jak tam będzie chciał klient, kurde. W środku jak? No, w miarę czysto.
Umyję mu tam, nie? Tak jak tutaj będzie. Możesz pokazać.
No, tą puchę całą tutaj.
Czyściu. No. Podejdę z pędzeleczkiem, ładnie wyczyszczę.
No ładnie, ładnie, no. A pytałeś o tą wyciągarkę go?
No.
O co tu chodzi?
Nie.
A wciągnąłeś już?
Tak.
Działa?
Chyba kable spoliłem prawie od tego. Znaczy z wyciągarką strasznie ma opór, nie?
Trzeba by ją smarować, pewnie zalana jest, zardzewiała, nie?
No pewnie tak, pewnie jest zalany. On mówił, że go topił w jurze.
<laughs> Topił go w jurze.
No na jurzance.
Aha. No to trzeba by ten, no to...
Tam to i ja WR-ką się prawie topił.
No. No jak wtedy Kanama przecież to zatopiłem, to rozbierałem wszystko i smarowałem tą wyciągarkę, nie?
No właśnie.
Bo to od nowości to nie robione, to mało smaru jest ogólnie w tych nowych tych. A jak tam maluzy na krzyżakach gdzieś, czy coś, czy nie ma?
No nie wyczułem, ale krzyżaki to nigdy nie.
Nie smarowane nic.